Lubisz pomagać, wyręczać, być potrzebnym oraz niezastąpionym. Co potrzebujecie Państwo zrozumieć? Potrzeba pomagania, wyręczania, bycia potrzebnym i niezastąpionym, zadowalania innych jako potrzeba natychmiastowej gratyfikacji jest reakcją na traumę parentyfikacji i są to wytrenowane zachowania oparte na kontroli i są charakterystyczne dla współzależności oraz zaburzeń wiązki B, czyli wtrącanie się notoryczne w cudze życie, udzielanie rad oraz nieproszonego feedbacku, mikro oraz makro zarządzanie, pomaganie. Życie cudzym życiem to nic innego jak agresywna, negatywna kontrola w dobrej wierze, bo mi ciebie szkoda albo żal, z czystymi intencjami, aby definiować i zarządzać cudzą rzeczywistością. Dlaczego? Bo ja biorę z tej relacji, kiedy mogę sprawować kontrolę, to z zewnątrz sterowane poczucie własnej wartości i pseudosprawczość. Następne dwa, wymaganie meldowania się co chwilę i niewinne zachęcanie do zdawania relacji. Z kim jesteś, co robisz, a nie daj Boże bez tych osób. Numer trzy, powstrzymywanie przed em, ambicjami, rozwojem kariery, spowolnianie lub sabotaż jawny bądź ukryty swoich partnerów bądź dzieci poprzez zasiewanie wątpliwości, na przykład to się nie uda, nie dasz sobie rady, nie poradzisz sobie. Słyszeliście Państwo to kiedyś? Powstrzymywanie przed utrzymywaniem znajomości, nawiązywaniem nowych, tych niewinnych, nawet z najbliższą rodzinę. Nie, to jest nie do pomyślenia. Wzbudzanie poczucia winy i wstydu oraz odpowiedzialności za niekontrolowanie swoich emocji i ich wybuchów. Perfekcjonizm, czyli wymaganie od siebie oraz od innych e, rzeczy, które są dla człowieka po prostu niemożliwe. Mówienie o innych ludziach bez ich zgody oraz obecności, czyli tak zwana triangulacja, czyli wynoszenie relacji na zewnątrz, osądzanie, krytykowanie, nałogi i nieustat-, nieustanna ucieczka wzajemto-, wzaj-, wzajętość oraz te wszystkie ciemne taktyki komunikacyjne typu darwo, defleksja, komunikacja bierna, agresywna lub jej mieszanka. Granie kartą ofiary i to jest klasyk gatunku i trójkąt dramatyczny oparty na tym instynkcie przynależności oraz źle pojętej lojalności. Zniekształcenia poznawcze zakłócającą prawidłową interpretację rzeczywistości. I osoby z tendencjami toksycznymi i narcystycznymi czyli będące w tej ciemnej triadzie, zrobią wszystko, aby być jedynymi w centrum waszej uwagi. I ta uwaga nazywa się tworzenie mniejszych i większych dramatów, jak i chaosu, bo zawsze obecność napięcia, obecność lęku jest sygnałem występowania wewnętrznych, jak i zewnętrznych konfliktów, których nie potrafi się rozpoznawać ani adresować, bo jeżeli mi się zachowania wymykają spod kontroli, to oznacza, że tych konfliktów wewnętrznych, jak i zewnętrznych jest sporo, więc albo ja będę czekać, kolejny mechanizm kompensujący w nieskończoność, aż dzieci dorosną, a spłacę kredyt, aż ktoś inny pojawi się na horyzoncie i to unikanie też jest takim klasykiem. Albo ja się skonfrontuję, jaką krzywdę ja sobie wyrządzam i tym wszystkim osobom, które są w moim najbliższym otoczeniu. I tak, to jest moja odpowiedzialność, żeby konfrontować się nie tylko z wrzodem żołądka, arytmią, wysokim ciśnieniem, tak, problemami z tarczycą, ale ja będę powtarzać, że ryba psuje się od głowy i człowiek również, i dopóki my nie będziemy dążyć do, do relacji ze zdrowymi i prosperującymi ludźmi z nami na czele, no to nie będziemy mieć przyszłości, która jest oparta na dobrostanie oraz szeroko pojętej równowadze. Wszystko zaczyna się od pokory, od tego umysłu. Wiem, że czegoś nie wiem, albo jeżeli moje konsekwencje mi się nie, po, nie podobają, to prawdopodobnie gdzieś popełniam błędy i naszym zadaniem jest dotrzeć do korzeni tych błędów, a nie dawać pigułkę, żeby przez chwilę nie bolało, bo bardzo wiele jest możliwe. Dysponujemy coraz większą ilością środków, aby dawać ludziom narzędzia, którzy są gotowi na to, żeby się zmienić, a nie są ciekawi, jak się zmienia i nic nie robią, bo jest później, potem, jak dzieci dorosną, na, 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 na. Link do sesji wsparcia, do rozmowy online w cztery oczy jest jak zwykle w opisie tej transmisji. To też do zobaczenia po drugiej stronie odwagi oraz życia w równowadze.